Cześć, witam was! Dzisiaj jest odcinek z chomikiem, bo już nie było chyba dwa miesiące, albo nawet i trzy miesiące. Więc się możecie z nim przywitać. Lu. Jak tak zaglądał? Nie jesteś śrubek? Nu. Nu. No. I, I to jest teraz wielki urwis. No. Pokażesz się? No. Dobra, więc co się w ogóle... Nie jedz? No więc co się w ogóle y, zmieniło z nim? W sumie to nic. Wydaje się, że ona ma wszy, ale może... Nie wiem. Ale dobrze mu się nawet żyje. On tam śpi w salonie, on ma tam w w ogóle takie dobre warunki życiowe, więc myślę, że, że z trzy lata może i przeżyje. A jak nie, to może dwa. Czy nie? No. Mm, No i no co tam? W ogóle aktywność, aktywność już spadła na tym kanale, więc szkoda. Dobra. To to był w ogóle taki filmik, żebyście wiedzieli, że jeszcze ten kanał istnieje. Więc cześć i pa.